Ho, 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 moi kochani wędkarze, to ja, Karp. W imieniu wszystkich zamieszkujących nasze wody ryby życzę wam, abyście nadchodzące święta Bożego Narodzenia spędzili z rodziną w miłej, ciepłej, radosnej atmosferze. A przyszły rok życzę wam sukcesów zawodowych oraz sukcesów wędkarskich. Życzę wam, byście łapali same duże ryby i pobijali rekordy życiowe. I proszę was, nie zabijajcie każdą rybę, którą zapiecie na haczyk, bo my wtedy do tych rekordowych wymiarów nie umiemy dorosnąć. Bardzo lubimy wasze przynęty i zanęty, więc kochani wędkarze, nie żałujcie nam. Kupujcie same najlepsze zanęty i kulki. Tak jak to kiedyś Dominik powiedział z teamu Mały Rekin w jednych z filmów. A niech mają, a niech jedzą. Kochani wędkarze, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt. I pamiętajcie, poślijcie to wszystkim wędkarzom, by wszyscy się dowiedzieli, jaki miałem dla nich przekaz. Ja już odpływam. Do zobaczenia za rok. Ja se tu trochę postoję, bo trochę tego tlenu mi brakuje. Odpocznę chwilę i odpływam.